Witam wszystkich serdecznie. Po krótkiej przerwie nagrywam znowu odcineczek. No, miałem przerwę, bo niestety z maszyną były problemy. Także praktycznie no, 5 dni nie było postępu na budowie, wiadomo, jakieś tam narożniki się jeszcze obstawiało. No na szczęście mam maszynę już od zaprzyjaźnionej firmy. Serdecznie pozdrawiam. No i dzisiaj chcę zrobić właśnie tą ścianę. Już jest zalana, pościągana pierwsza łata. Ta jest zalana też, zaraz będę ściągał. No i chcę jeszcze zrobić te dwie. Jak mi się uda. To będzie jakieś 70 metrów około, myślę. No żeby to ruszyło, wiadomo, do przodu. Bo był jednak zastój. No i tak wygląda. No na szczęście inwestor też jest bardzo w porządku. Ja też pozdrawiam. No też zrozumiał tę sytuację. No wiadomo, złośliwość rzeczy martwych. Także wszystkim tynkarzom życzę takich dobrych inwestorów i wyrozumiałych. No i pozdrawiam wszystkich tynkarzy i później nagram, jak będzie już gotowe to, co chcę dzisiaj zrobić. Pozdrawiam wszystkich.